Woda cieplutka. Normalnie jak w lato. Tu na tej płyciźnie, na plaży mieleńskiej sobie zaparkowałem i zobaczę, jak tu można miło czas spędzać. No jest fajnie. Też można trochę ogarnąć nawet ze śmieci, których nie widzę. Wzięli się ludzie naprawdę za siebie. No względnie. Muszle są. Też to można o muszle rozharatać stopę. Ale jest ok. Idę teraz do mojego domku odkrytego. No są tu żeglarze. Sprzątają, pomagają. Tak jak ja od nich wziąłem przykład, tak spokojna głowa. Idziemy do chatki. Chatka puchatka będzie. Ale tu gąszcz. Tylko patrzeć, jak tygrys wyskoczy. Wiadomo, tylu przyjezdnych jest z ciepłych krajów. Może przywieźli jakiegoś zamiast psa, to tygrysa. Nie wiem. Co tu teraz? Jakieś stado leciało dzików. Idę po ich śladach. Stado dzików leciało. Idę, może jakąś pieczeń zrobię z nich.
A tu jest chatka tego ośrodka, który tu był. To była plaża mieleńska. Był, no. Był. I się zmył. Śnieg, wichura, bajzel okropny. I ludzie pomogli. A ta druga chatka to odkrycie, po prostu odkrycie nie z tej ziemi. Jak tu łazić, żeby do studni nie wpaść. Tu gdzieś była. Nie pamiętam gdzie. Dobra, to pokonane. Zgliszcza. Zgliszcza pokonane. I tu jeszcze 100 metrów. No, pokrzywki. Pozbądźcie mnie reumatyzmu. Co? Trochę bąbelków. No fajnie. Ptaszki ćwiergolą. O. Ładnie dają z dzioba. No i idziemy sobie z telefonikiem. Bo tak samemu to się nie włóczył. Sam dla siebie. Ale żeby zapamiętać to i zainteresować ludzi czymś podobnym. Tak jak mnie te urbexy, czy jak tam się nazywają, urbex, dobrze mówię, zaciekawiło. Tak samo zajrzę tutaj, no. Abym jakiegoś nieboszczyka nie zastał, bo to później byłoby trochę zeznawać trzeba. No, teraz najtrudniej. Tu już niby widać ślady cywilizacji. Tu jest chatka. U góry widzę.
Jak ja tu wchodziłem, no? Do chorobci, ach, ale zarosło. Drzwi rozpieprzone. No tak. Tu przez zimę nie byłem. Tu piękne kwiaty. Schody oczywiście zajumali. Zajumali schody. Drzwi wyrwane. Aps. Drzwi wyrwane. Rzeczy sobie przygotowane. A, gaśnice dla samoobrony chyba. Tu było otwarte okno, tędy wchodziłem kiedyś. Ale jak nie ma co robić, trzeba łazić po kątach. O, na górę jest drabinka, bo nie było drabinki w ogóle. Wór przygotowany. Co oni tu mają? W tym worze. No mają tu. Nie przywaliło na mnie. To kibelek jest. Aha. To kibelek, a to jest... To jest żagiel, jaki duży. Dobra. Na górę wejdę później. No taka chata opuszczona jest. Całą zimę stała. Dużo się nie zmieniło. Większy bajzel jest, nie? Plądrowali, plądrowali i wyplądrowali. Tu jakiś nożyk. <coughs> Chyba nie na mnie. <coughs> Tutaj było coś ciemno, dobra. Do ciemnicy nie włażę. I teraz idę na górę. Bo przecież nikt mnie nie zatrzyma, żeby iść na górę. Bo ja jestem z góry człowiek, a nie z dołu. Nie jestem z dołu. Jakie ładne klapki były nawet. Bajzel, no to było ładnie. Materacyk, spanie, pufy. Tu materacyk, ale to było ładnie poukładane, a teraz brzydko jest.
Ale chatka szczelna jest, no. Chatka szczelna. Ja sobie poważę po pustostanie. Bo mógłbym sobie... Ale nie no, nic nie biorę, nic nie chcę. Ja mam wszystko. Nawet mam jacht. Proszę Państwa. Ale... Chusteczki, ręczniczki. Tu jakiś żagiel, czy parasol? Co to jest? Jakieś coś. Okno. No proszę, no. Wszystko ładnie, pięknie. Wieszaczki, stojaczek. Nie no. Dobra, nic się nie dzieje. Trzeba będzie wracać do łódki. I taka chatka stoi, proszę Państwa. Bezpańsko. Pa.